Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft Hardcore. W dzisiejszym filmie, po pierwsze, nie wiem ile tu nazbierało nam się, więc sobie sprawdźmy od razu. No to tutaj tyle, a tutaj... No nie za dużo nam się nazbierało, ale mamy cztery prochu. I to cały czas będzie nam się jakoś uzbierać, będę tutaj przechodził. Nie zabija to od razu nam mobów, bo trzeba ubić. Ale przynajmniej expo sobie zdobywamy. Tutaj trochę pooświetlałem. Za bardzo już nie wiem po co. Tam nadal siedzi owieczka. Sprawdźmy, ile żelaza nam się nazbierało od ostatniego filmu. To trochę minęło. No, jest coś więcej. Tutaj, tutaj wszędzie jest trafa. Wychodzimy. Idziemy z powrotem. No raczej pierwszy raz do naszej... Do naszego domu po prostu. Teraz sobie pobiegnijmy. Tam cały czas ten e, handlarz siedzi z dwójką lam. Dzisiaj powinniśmy troszeczkę zdobyć szmaragdów lub pójdziemy po prostu sobie do kopalni i spróbujemy zdobyć jak najwięcej na przykład diamentów. A szmaragdy nam są po to potrzebne, żeby sobie zdobyć naprawę, żeby potem na przykład na diamentową zbroję sobie dać. Dobra, już jesteśmy. Wkładam tutaj ziemię. Drewno też by się przydało troszeczkę zebrać. To dajmy tu. I teraz. No kamienia bardzo mamy mało. Kamień najbardziej nam jest potrzebny. Tutaj łupy z mobów. Mamy bardzo dużo pajęczyn. Prochu mamy troszeczkę. Albo sobie konie zdobędziemy. Ale nie mam siodła. Dobra, tutaj żelazny golem jest. No to najlepszy pomysł będzie wybrać się em, do naszej kopalni tam. A jak widzę, to już słońce zachodzi powoli. Więc sobie szybko chlebek. No i jak zajdzie słońce, to idziemy do łóżka tam. Przespać noc. Jaśniacy już się zabierają. Idą bardziej. A my sobie poczekajmy chwilę tą. Dobra. Teraz już powinniśmy móc zasnąć, no właśnie. Sobie prześpijmy noc. No i chodźmy do jaskini. Do naszej kopalni, nie do jaskini.
Dobra, jesteśmy już i sobie pójdźmy na przykład w tą stronę. Bo tutaj raczej spotkamy właśnie tą kopalnię, w której już byliśmy. Ale będziemy wreszcie tutaj wyżej. Tam są pająki, jak widzę już. No, no i idziemy kopać jakieś rudy. Tutaj mamy żelazo, żelazo mamy dużo, więc nawet nie wiem, czy warto jest kopać. Bo tutaj na żelazo tu, tu gdzieś jest zombie. Tutaj mamy jaskinię. Na taką dziwną. Tam na dole byliśmy. Ja tarczy nie mam. No i pająk nas atakuje jak zwykle. Dobra, drugi nas nawet nie dotknął, nie mam, nie mamy strzału. No i dziwnie to żelazo się ułożyło. Nie ładuj tak szybko. O. To mamy łuczek. I dwie strzały, więc bardzo dobrze. I czy tędy gdzieś dojdziemy? No tędy możemy jeszcze. A dziwnie upadł. Dobra, nad nami jest woda. To na pewno już. Tutaj nic nie mamy. Przydałoby się do... dojść do jakiejś troszeczkę większej jaskini. A wskoczmy sobie, tam jest zombie. W stanie już tu tędy chodziliśmy. Ale straciliśmy, jak pamiętam dobrze, miecz. Uuu, dużo ich tu. No nie, spudłowałem pierwszym, pierwszym uderzeniem. Dobra. Powiedzmy sobie, zanim nas jeszcze je zobaczył. A ten! Skąd? On z, z góry schodzą! Tam było zejście. No chodź tu. Dobra. Wygraliśmy pojedynek. To tam jeden. Tak jak było widać. No i brakło nam strzału.
Pięknie. Tutaj mamy jakąś dziurę. Ale nie wiem, czy tam może damy radę dostać się. Tutaj gdzieś z góry schody chyba nam schodzili. Tak? No tam jest. On ma enchantowany łuk. Tam jest drugi. Dobra, nie idźmy tam. Chodźmy sobie na przykład tędy. Uwaga, lazuryt tam jest. Nie mam kamienia. Sobie nakopmy tu trochę. O, mamy diamenty tu. Pójdźmy po nie. Pięknie. Mamy diamenty tutaj, możemy sobie szybko przejść, przekopmy się. Bo tu mamy jakieś większe pomieszczenie. Dobra, jesteśmy. Nie ma mobów za dużo i nie ma takich rud fajnych. Do diamentów właśnie. O dobra, szkielety jednak. Dobra, pokonany. Drugi nas nie zauważył. A ja zbudowałem. Dobra, zbierzmy sobie z niego i chodźmy po tą strzałę. No. Tu mamy złoto, więc sobie od razu zbierzmy. Na też, że będzie sprzedawać. Uuu. No. Czekajmy, ucieczka. Dobra, udało się. Czekajmy na nich. Nie musiał nas trafić. Dobra, pokonany. Jeszcze nam dał strzałę. Tam jest kolejny, więc to niż. Ale to już No i no i dał nam strzał. No patrz, jak, jaki miły. O! Go nawet prawie nie zauważyłem. Nie mam już. Jestem, uderzyłem. Dobra. Teraz gdzie to było, gdzie ja chciałem wejść? Nie tu. O, kolejni. A, bo to nie, nieoświetlone jest. O! Strzeli mnie zombiaki tamte. O. No i tutaj wejdźmy. I wejdą nam tu. Tam? Ilu was? U. Dobra. Wygraliśmy bitwę. Tutaj nic nie ma, ale tam na górze jest. Au. Gdzie ty? Zostaw mnie. Dobra. Jesteśmy. Tutaj ma przejścia. Możemy tylko po... To też jest. To jest małe. Ileż tam. No tu fajne jeziorko wody. W podziemiach. Szybciej płyń.
Dobra. Uuu, coraz większa. A tam były spawnery, więc tam nie idziemy. Dobra. Mamy proch. O. Węgiel, siodło. Bardzo dobrze. Drugie siodło. Płytę muzyczną. Ktoś mnie tu zapraszał. Klej. Dobra, mamy skrzynię. Gdzie oni wszyscy chcą? Są. Nie wiem, gdzie jest ten małek. Dobra, wielki plecy. Ile tam w ogóle jest? O nie. Dobra, mamy złote jabłko, ale nie wiem, co się... O, dobra, dobra. Nie ma. Nie ma. Chcę się uderzyć, nie mogę. Pięknie. Dwudziesty poziom zdobyty. Dobra, ma. Ale... Złote jabłko. Weźmiemy. Dobra, mamy zapchany ekwipunek, więc wolę, żebyśmy wrócili. Dwa, dwa. Ja! Jak na mnie wskoczył? Ile? Ile? trzynaście? O nie. Jest, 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 jest. Nie umiera. Nie wychylaj się.
Dobra, nie wiem, którędy przyszliśmy, więc to będzie na, na tyle raczej w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Trzymajcie się, pa.